Mariusz Pudzianowski.
Polska górą! Polska górą!
Tomb Raider.
Kurwa, bo cię jebnę!
Nie da się wyżej, a ja żyję pośród gwiazd. Nie liczy się tylko Tylko blask, tylko ile w tym jest ciebie, kiedy już to wszystko masz.
Bum, kurwa!
Weź jak
Ja pierdolę, jakie bydle!
Gwiazdą Koloseum, grać lidze dżentelmenów. Pokaż twarz! Nie być całe życie w cieniu, dawaj mordo mocno trenuj, żeby nie zabrakło tlenu. Przyjdzie czas!
Będę grał w grę Tomb Raider.
No nie tak miał być.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ty słuchaj, śmieciu, ty jesteś bez brody, jesteś jak krowa bez ogona, wiesz, chłopy bez brody to jak krowy bez ogona. Gnoju, parszywcu, jakiś bałwanie.
Nowy dzień, nowa szansa, czeka wygrana mnie albo porażka.
Gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Rozumiem. Tak! Sposób na rozpalenie ogniska! To można wrzucić.
Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię Jaboli. Idziesz dzisiaj?
To długo?
Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
Do której masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom i siekierę, dobra?
Dobra.
Ty też idziesz? Idziesz na skok? Na hurtownię Jaboli, na skok?
Co?
Na hurtownię Jaboli, na skok. Idziesz?
Nie.
Czemu?
Gdzie?
Ty masz rower. Ej.
A gdzie to jest?
Mikulczyca. Nie piszesz się? A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, umyję.
Dobra.
Akurat ten samochód to dostaliśmy, nie wiecie o tym, od bezdomnego. Tak. Dwa samochody dostaliśmy.